Dobrze, wyjątkowa okazja dzisiaj, y, czcimy pamięć Mikołaja Kopernika, najwybitniejszego warmiaka bez wątpienia.
Tak, oczywiście powiat olsztyński, tak jak już wcześniej mówiłem, uczestniczył w projekcie unijnym jako Kopernika Warmiaka i chcemy to nadal kontynuować. Jak widzimy, jesteśmy na tej niwie bardzo aktywni. Dzisiejsze dwa produkty, czyli i książka o Mikołaju Koperniku jako obrońcy Olsztyna, jak również nowy produkt kulinarny Warmii i Mazur, czyli suplemat winny na oryginalnym przepisie Mikołaja Kopernika. Mam nadzieję, że mocno się wpisuje w tę rocznicę, czyli to pięćset czterdziestą ósmą urodzin, jak i pięćsetlecie obrony bitwy pod Olsztynem.
Też przypomnieniu tej postaci Mikołaja Kopernika na pewno służy Szlak Świętej Warmii, czyli też projekt, który w zeszłym roku uruchomiliście.
Tak, oczywiście bardzo żałujemy, że jest pandemia, ale tak jak widać, projekt Szlaku Świętej Warmii, czy cały Szlak Świętej Warmii promujący region warmiński, jeden z członów województwa warmińsko-mazurskiego, staroście powiatu olsztyńskiego i pani wicestaroście, jak i również zarządowi i radnym udał się w sposób wyjątkowy. Cieszy się bardzo dużym, dużą popularnością. Chciałbym powiedzieć, że oprócz tego, że można go zwiedzić z ziemi, to niedługo też otwieramy, przecieramy szlak, że można było go zwiedzić też z powietrza poprzez nasze lotnisko w Gryźlinach. Mam nadzieję, że te wszystkie atrakcje, które szykujemy z zakresu Szlaku Świętej Warmii dla naszych turystów, ale też dla naszych mieszkańców, trafią im do gustu, a też będą takim magnesem przyciągającym wielu i pokazującym nasz piękny region, który jest wyjątkowy, w którym nie tylko mamy piękne jeziora, lasy, przyrodę, ale również mamy zabytki, zabytki, które są najwyższej klasy światowej, a jednocześnie mają takiego znanego ambasadora, jakim jest Mikołaj Kopernik.